No jeszcze raz!
No to jest jeszcze raz, no.
Teraz. No już.
Dzisiaj będziemy tłumaczyć budowę wibratora. Doustno, doustnego, pochwowego lub odbytowego, jak to woli, tak ma, nie? No, <laughs> no to, to jest prosta sprawa, siema wszystkim. <laughs> To pójdzie na red, na red nie, tam będzie kartka na no.
No.
No to patrz Milenka, patrz, tu mamy Milenkę, nagraj Milenkę, żeby widziała, że się dziewczyna uczy, pomachaj Milenka do obiektywu, no to nie pomachać, no. No to prosta sprawa, to jest normalnie ten ślizgacz, ślizgacz normalnie się wkłada, się wyjmuje, wszystkim smakuje, nie? <laughs> No, no. No to da, o, jakaś blaszka się ujebała. Dobra. No, ale to chyba to, no to zaraz znajdziemy, nie wiem od czego. A, to tam jest, dobra. Czekaj, no chyba tam, albo nie tam, chwilę. No, to bardzo prosta jest sprawa, proszę Państwa, tu mamy, no właśnie, do tu też tutaj mamy to, tyku, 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 tyku. No i mamy dwa paluszki, nie? Alkaliczne najlepsze, Duracell, osiem razy dłużej, no gdzie druga, uga, buga. <laughs> No jak sobie wiemy, kurwa, paluszeczki dwa. Tylko do wibratora nie w cipeczkę, bo to będzie szkodliwe dla zdrowia, no. Ja to będę handlować, kurwa, nie? <laughs> I to chciałbym cukier, kurwa. No jak to zaczniemy za... To, to tutaj mamy taki pstryczek, brzytek z zajączkiem albo, a, albo z żółwikiem, nie? Jak to woli, nie? Zależy od preferencji. No co, no, no, no co, no, się śmieją, no. Kurwa, no. Lekcja, lekcja biologii. To nie działa, poczekaj, gała cię, zatrzymaj na chwilę, bo nie działa, dobra. Dobra, dobra. No to tu nie działa, ale zaraz, zaraz zacznie działać. Zaraz zacznie działać. Nie no, coś tu się zjebało, no. No kurwa, to jakaś blaszka wyleciała, no to wrotnie. Gdzie ona jest ta blaszka? Tu? No, zaraz pizito wpierdolę wibratora i...